No, witam wszystkich, to znowu ja. E, Byłem na rozmowie, e, no jak zawsze e, się wzruszyłem i zacząłem płakać, jak opowiadałem o tym wszystkim. E, Nie chcą mnie znowu wypuścić. Ograniczane są moje swobody obywatelskie, nie mam dostępu do adwokata ani nic. E, e, Czekam jeszcze w sumie na decyzję, ale już zaczynam się powoli denerwować. E, Wysłałem wiadomość do mojej córki na WhatsAppie, że nie mogę dzisiaj rozmawiać, bo jestem e, w szpitalu i, i zadzwonię do niej jutro. No niestety na wiadomość nie doszła, a przed chwilą do mojej mamy dochodziła, doszła. Mm, Także e, cały czas moje swobody obywatelskie są ograniczone, nie mam dostępu do adwokata. E, I cały czas tutaj e, jest, e, człowiek chce po- wytłumaczyć wszystko, o co chodziło, i nie dają mi dojść, e, nie chcą w ogóle słuchać e, e, tego, co do nich mówię, i jak zawsze wszystko zamiatane jest pod stół i chcą ze mnie zrobić po prostu znowu wariata. E, Ja mam prośbę do wszystkich, e, żeby e, nie wiem, żeby to wszystko podali dalej, nie? Bo to jest normalnie, normalnie już się patologia niezła robi, tak jak w Niemczech. E, Człowiek wszystko chce wytłumaczyć, ale oni nie chcą, nie? I to jest, to jest normalnie e, straszne, nie? E, Mówią, że chcą mnie zostawić na obserwacji, bo się popłakałem, jak opowiadałem o czymś emocjonalnym, e, co mnie dotknęło. To jest, nie, to jest niesamowite. No zobaczymy, co jeszcze powie, powiedzą dalej. No jak ten, ja tutaj jestem śmierdzący, mam te spodnie mi spadają, e, bo nie mam paska, e, butów nie mam, śmierdzę cały, e, nie mam żadnego mydła ani nic, e, to jest jakaś e, m- masakra, nie? <laughs> To jest, e, myślałem, że, myślałem, że to nie, że to jest, e, to nie jest średniowiecze, nie? To jest e, cywilizowany kraj podobno. E, Ja na pewno nie odpuszczę, będę walczył dalej, nie? Będę zbierał na adwokata i I, I inaczej, jak będzie adwokat, to będzie całkiem inna gadka. Bo tak, to jest na razie jakaś katastrofa.